Sonia, nie spodziewałem się ciebie tutaj.
<clears throat> Przybyłam, aby cię pokonać, zły ninja.
Nie powstrzymasz mnie. Jestem od ciebie silniejszy, ty durna lać paparo.
Miażdżę cię moimi umięśnionymi udami, aż się zesrasz szprotem z komunii.
Użyję na tobie mocy zamrażania. Oto warzywa z Lidla. Minus 500 stopni Celsjusza. Broń się! A teraz fatality moimi gwiazdkami. Zapomniałem, jak się nazywają, ale brzmią złowrogo.
Nie mogę się ruszyć. Warzywa z Lidla mają wielką moc. Ty konusie, przez ciebie będę miała dziary na mordzie.
Fatality.
W 1992 roku na rynku pojawia się pierwszy Mortal Kombat. W tym momencie skończyło się dziecinne pierdolenie, a zaczęło się wyrywanie głów i lanie po mordach. Wspaniałe czasy. Do dziś uważam pierwszego MK za najważniejszą bijatykę mojego życia. Rok później pojawiła się część druga, jednak ja jakoś się od niej odbiłem. Coś mi tam nie do końca grało. Trochę mnie raziły dziwaczności dodane chuj wie po co, czyli Friendship oraz Babyality. Głupie to i niepotrzebne. Część trzecia wróciła na właściwe tory, idiotyzmy pozostały, choć dodano całkiem dobre Animality. Potem było jeszcze Ultimate Mortal Kombat i nadeszła część czwarta w 3D. Pamiętam, że zajarałem się tym okrutnie, widząc automat w jastarni, a przed nim dziesiątki gapiów. Scena, gdy Sub-Zero łamie nogę podczas chwytu, wypaliła mi się w głowie jak film Two Girls One Cup. Potem pojawiły się kolejne części, ogólnie raczej spadając po równi pochyłej w dół. Bijatyka dostawała szachy, gokarty, Tetris. Po chuj ja się pytam, po jaki chuj? A gwoździem do trumny było wprowadzenie w Armageddon przez leniwych kutasów z Midway Custom Fatality. To pogrzebało serię na 5 lat i całe szczęście, bo we łbach im się poukładało i teraz mamy dwa najlepsze mortale w historii. Ale pomiędzy MK3 a MK4 Midway wpadł na doskonały pomysł stworzenia platformera w uniwersum MK.
Mortal Kombat Mythologies Sub-Zero. A były to czasy, gdy we łbach zaczynał im się robić shake z gówna. Sam pomysł nie był zły. Platformer z lubianym bohaterem Sub-Zero to mogło się udać.
Ale nie w taki sposób, bando debili.
Gra rozpoczyna się filmowym wprowadzeniem, w którym ktoś przygląda jakąś książkę przy świeczce i ogólnie chodzi o to, że Sub-Zero jest jedynym przechujem, a reszta to banda cweli, no i on musi ich pokonać. Akcja dzieje się przed częścią pierwszą i to jest kurwa interesujące, bo pojawia się tam Quan Chi, który był dopiero w MK4. No ale chuj. Odpalam grę na Very Easy, dorzucając sobie jak ostatni gimbus max żyć i kontynuacji, aby było łatwo i przyjemnie. A co? No i zaczynasz grę. Pierwsze co rozjebie cię na części to to, że postać nie obraca się automatycznie do przeciwnika.
<laughs> Jak to zapytacie? Jak to jest kurwa możliwe?
No po prostu, jak przeskoczysz nad przeciwnikiem, jesteś do niego odwrócony plecami i napierdalasz w powietrze. Do obrotu służy guzior R2. Ja się pytam, do chuja jasnego, czy zaimplementowanie automatycznie tej funkcji było za trudne? Przecież przez pierwsze trzy części gry jakoś się dało do kurwy nędzy. Ten aspekt powoduje, że gra jest praktycznie niegrywalna i do końca nie mogłem tego ogarnąć, często ładując moje high punche w powietrze, co trochę wyglądało jak sparring ze Stevie Wonderem. No i od razu poziom trudności. Ja pierdolę. Przypominam, że gram na Very Easy. Każdy przeciwnik to potencjalnie twój morderca. Bez śmieszkowania. Powiem tyle, że ginąłem częściej niż pewnie ktokolwiek z was przy Dark Souls. I mówię to śmiertelnie poważnie. Gra rozpierdala cię na każdym kroku. Giniesz średnio co 10 sekund z powodu sterowania przeciwników czy debilnego zachowania Sub-Zero. Non-stop kurwa coś cię zapierdala. Jak nie wpierdolisz się w jakiś stempel, który rozsmaruje cię na suficie, to spadniesz z wysokości albo spadnie ci coś na łeb. Albo, i to są najlepsze akcje, stempel cię nie zabije, tylko lekko odepchnie, ale odepchnie tak, że wpadniesz pod drugi stempel, więc masz pół sekundy radości, że nadal żyjesz i chuj. Potem i tak musisz zginąć. I tak w kółko.
A to dopiero pierwszy poziom. Pierwszy. Na very easy.
Parę słów na temat systemu walki. Jest podobny jak w Mortal Kombat. Sub-Zero ma swoje znane ciosy, czyli zamrażanie, wślizg czy lodowy klon. Z tym, że nie można napierdalać zamrażaniem jak pijany dentysta przy leczeniu kanałowym. Dodano specjalny pasek, który pokazuje, ile razy możesz użyć daną moc. I co ciekawe, moce nabierasz z czasem, więc na początku biegasz bez możliwości zamrażania, co jest zupełnie bez sensu, bo dlaczego on się nazywa Sub-Zero, jak moc zamrażania dopiero pozna?
No to może by ktoś wytłumaczył, skąd ta ksywa. Może jak był w gimbazie, to zamknęli go w lodówce na cały weekend. No kurwa.
Pierwszy boss to Skorpion. O ja pierdolę. Powinien mieć ksywę galaktyczny żółty rozpierdalacz. Po tonach kurew, uderzania nóżkami o podłogę, udało mi się gnidę pokonać. I teraz dopiero dostajemy prawdziwe filmowe wprowadzenie, przy którym prawie zesrałem się ze śmiechu. Oto Sub-Zero, przydupa z fagasa w różowym obrusie, przybywa do zamku. Oddaje tajną mapę, która do niczego nie prowadzi. Pojawia się Quan Chi, czyli pokrak z wodogłowiem. Sub-Zero chce uśpić czujność patafiana, wietrząc pachy. Następnie, aby wzniecić smród do góry, zaczynają się kręcić jak w jebanym chocholim tańcu. Wstaje ten w ceracie. Sub-Zero od razu jeszcze bardziej wietrzy pachy, bo wie, że teraz już musi dwóch zamrozić swoim odorem. Kości zostały rzucone. Zobaczcie to dramatyczne spojrzenie. Kurwa, Oscar murowany. Tak czy tak, Sub-Zero zostaje wysłany na misję i dociera do jakiejś świątyni, a tam już mega galaktyczne wietrzenie pach.
Kurwa, no zobaczcie, jak on stoi, no. No kto tak stoi? Profesjonalny roznosiciel arbuzów?
Przed nami cztery poziomy oparte na czterech ziemskich żywiołach. O radości. Pierwszy – powietrze. Niezliczona ilość bezsensownych zgonów, bo postać albo wykona dwa skoki pod rząd, albo nie wykona go wcale, albo poleci za daleko lub za blisko, jak w jebanej ruletce. Wkurwiałem się okrutnie. I nie, nie mam nic przeciwko wysokiemu poziomowi trudności, tylko przeciw temu, że poziom ten jest sztucznie pompowany przez kurwa nieobliczalne zachowanie Sub-Zero, debilne sterowanie i kretyńskie zgony. Bossem w tym poziomie jest młody doktor Strange? Doktorze Dziwago, to pan? Gdy go pokonujesz, Dziwago zaczyna napierdalać gigantyczną trąbą powietrzną i nie wiesz, co masz zrobić. Wciąga cię i giniesz. No do chuja pana, co mam zrobić? Obejrzałem na YouTube. Kurwa mać. Kto by wpadł, że trzeba lecieć w lewo i kucnąć? Nawet wiedząc to, parę razy zginąłem. Ja pierdolę, zaraz mnie coś tu kurwa rozjebie. Poziom ziemski wygląda trochę, jakbyś podróżował po wydrążonym od środka gównie. Tutaj giniesz przez jakieś rozpadliny, które otwierają się i zamykają pod nogami, ponownie nieśmiertelne stemple i jakieś wahadła z kosami. Tutaj bossem jest jakiś golem, który powinien być nazwany ultra rozpierdalaczem, bo ze trzy bomby na ryj i giniesz. Jezu, mam nadzieję, że po tym spacerze wewnątrz gówna dadzą coś na rozweselenie. Poziom wodny to poziom w kanałach.
Nie. Nie, nie. Nie, kurwa, nie. Nie.
Jebane kanały. Nie mogli sobie darować. A więc tutaj są elektryczne węgorze, spadki z dużej wysokości, oczywiście podtopienie. Zauważyliście, że za każdym razem atakują nas ci sami mnichowie, mają różną broń, ale to armia jebanych klonów. Jak to się stało, że w czterech różnych świątyniach, jak zakładam, nie będących po drugiej stronie ulicy, wszyscy wyglądają tak samo? A, i gra jest rasistowska, bo nie ma murzyna, przynajmniej nie wśród mnichów. Czy może być coś jeszcze gorszego niż granie w tych jebanych kanałach?
Aha, no tak. Bossem tutaj jest Aquaman.
Poziom ognia dodaje nowych skurwieli, wielkich troglodytów, którzy napierdalają mocno i dobrze. Trzeba oszukiwać. Tutaj ciągle giniesz w płomieniach, z ziemi, ścian, a jak uda ci się przeskoczyć, to wpadniesz na jakieś jebane wałki z kolcami. Rozumiem, że jak statystyczny mnich popierdala na nabożeństwo, czy na co tam te mnichy chodzą, to musi pokonywać te jebane zasadzki. Zgaduję też, że populacja mnichów drastycznie przed taką mszą się zmniejsza. Tutaj bossem jest ognisty Raiden? Co kurwa? Ognisty Raiden?
Chyba podpalił swojego pierda z dupy i zajęło mu się kimono, bo nie widzę innego wytłumaczenia. Co za patafian.
Po pokonaniu bossa kolejna epicka cutscenka. Sub-Zero idzie po jakiś medalion i pojawia się ten z wodogłowiem, który zapierdala mu go sprzed mordy. A szalony kamerzysta wsiada na karuzelę i dawaj, napierdala obroty wokół postaci. Quan Chi znika, Sub-Zero schodzi smutny po schodach jak studenciak po niezdanym egzaminie i pojawia się Raiden, który posiada przedziwną mordę. Nie no, zobaczcie, jak artykułuje, ja pierdolę, co za ryj. Sub-Zero wpada w teleport, teraz zacznie się rozpierdalanie na całego. Na to czekałem przez te wszystkie poziomy, na konkretną rozwałkę i teraz, właśnie teraz jest na to czas. Opłacało się męczyć w te gówniane poziomy, oj tak, dawaj, jedziemy z koksem.
Co? Co kurwa? Nie, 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 nie. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Nie. Odmawiam przyjęcia tej informacji do swojego mózgu. Nie.
Tak, jeśli grasz na very easy jak ostatni leszcz, zobaczysz tylko połowę gry. Połowę. Co jest potem? Zagram może kiedyś innym razem, ale pokażę wam mały teaser, co nas czeka.
Contained inside his body.
A mortal can't exist here with his soul intact.
He is headed towards the Sea of Immortality.
Serve and obey the Lin Kuei.
Welcome back, my warrior. I have a new undertaking.
Sam nie wiem, co mam powiedzieć na temat tej gry. Kurwa, to najtrudniejszy kawał gówna, z jakim dane mi było się zmierzyć. Za chuj nie ogarniesz sterowania. Sam koncept nawet by zagrał, gdyby nie idiotyczne pomysły, śmierć z kretyńskich powodów. Ja pierdolę, dziwię się, że po ogromnej popularności MK3 wydano takie chujstwo. Kto na to wpadł, kurwa mać. I jeszcze to, że jak grasz na very easy, a kurwa nie dasz rady inaczej, masz tylko połowę gry. Podziwiam, jak ktoś ukończy to na najwyższym poziomie. Każdy, kto przyłożył łapska do tego balasa, powinien zapierdalać na galerze z galernikami wietrzącymi pachy. Kurwa mać! Jeden z niewielu krapów, którego nie dałem rady ukończyć. A to coś znaczy.
A ty dasz radę? Udowodnij, że nie jesteś cieniasem. Oto lista osób, które mnie wsparła. Kisiel! Kisiel! Nie widziałeś mojej niebieskiej kuloodpornej kapoty? Ktoś mi kurwa kapotę zajumał, jak kimałem, no. Zabiję gnoja.